Cześć moi kochani, wreszcie udało mi się zmobilizować i nagrywam dla Was filmik z haulem. Będą to oczywiście zakupy wyprzedażowe. Pierwszy taki filmik właśnie z wyprzedażami, tymi pierwszymi, nagrałam jakieś półtora miesiąca temu i przez ostatnie półtora miesiąca właśnie nazbierało mi się znowu kilka rzeczy do pokazania, więc nagrywam dla Was ten filmik. Będą to oczywiście rzeczy, tak jak mówię, z wyprzedaży, czyli minus pięćdziesiąt, minus siedemdziesiąt procent. Są też rzeczy, które są nieprzecenione z jakichś tam nowych kolekcji, ale to za chwilę Wam pokażę wszystko. Sporo tego się zbierało, więc znowu filmik pewnie będzie długi, ale ze względu na to, że ostatnio rzadko byłam na YouTube, to mam nadzieję, że będziecie się cieszyły. <laughs> Już się zmęczyłam. <coughs> Przepraszam, jestem troszeczkę przeziębiona jeszcze. I właśnie chcę się usprawiedliwić, dlaczego mnie ostatnio też nie było. Mam dwa powody ku temu właśnie. Pierwszy powód to jest po prostu moje lenistwo, ponieważ były takie upały, że normalnie nic, nic mi się nie chciało kompletnie. Nawet nagrywałam filmiki z różnymi strojami dnia, ale po prostu nie chciało mi się usiąść przy komputerze, obrobić ten filmik, dodać muzykę i puścić na YouTube. Więc po prostu, brzydko mówiąc, olałam tą, tą sprawę całą. Ale wracam do Was, bo bardzo, bardzo tęsknię. Bardzo lubię nagrywać filmiki i dlatego właśnie wracam. <laughs> Dobra. Aha, druga, drugi powód jest taki, że komputer mi się zepsuł. Cieszyłam się jakiś, nie wiem, chyba w lutym kupiłam sobie nowy komputer, nowego laptopa, pokazywałam Wam nawet na Facebooku zdjęcie do niego. I niestety mi się popsuł. Nie minęło pół roku, a nie wiem, co tam się zepsuło, karta graficzna czy coś. Po prostu jak go odpalam, to ekran jest całkowicie biały. I, a jak go podłączam na przykład do telewizora, to normalnie ekran działa. Więc jeżeli się znacie na tym, to powiedzcie mi, co się stało. I do H P, bo mam komputer właśnie z H P, nie mogę się dodzwonić od jakichś pięciu dni. Także jutro prawdopodobnie po prostu znajdę adres całej tej siedziby H P i tam pojadę osobiście, bo no, wydałam już naprawdę słowo honoru, wydałam na telefon około pięćdziesięciu, nawet ponad pięćdziesiąt złotych, więc już wystarczy. Dobra, tak. Pokażę Wam przede wszystkim ubrania, ale będą też trzy kosmetyki. Przepraszam, że będę się tak schylać, ale niektóre rzeczy mam tutaj rozłożone na łóżku. Są to kosmetyki do pielęgnacji, które kupiłam na wyprzedaży. Przez jakiś czas szukałam dobrego kremu do twarzy i pod kilkoma filmikami pisałyście mi właśnie, że polecacie na przykład serum oraz krem z Yves, nie Yves Saint Laurent, tylko Yves Rocher Hydra Vegetal, to się chyba tak wymawia. I kupiłam sobie właśnie na wyprzedaży, ta seria była, dokładnie ta, którą polecałyście i którą polecała Maksyneczka również. Była na wyprzedaży i była około chyba minus czterdzieści procent albo minus pięćdziesiąt procent, dokładnie już nie pamiętam. Więc kupiłam sobie tonik, kupiłam sobie serum do cery suchej i, i kupiłam sobie Krem to jest taki krem na dzień, na noc, nie ma tam chyba dwóch rodzajów. Do cery również suchej i normalnej. Jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona z tego jak na razie. A powiem Wam tak, widzicie, no to te rzeczy kupiłam już jakiś czas temu, więc też zużycie jest no dosyć spore. Tak, widzicie tutaj zużycie serum. Serum jest naprawdę bardzo fajne i wystarcza mi w zupełności, na przykład jak jest bardzo gorąco i nie chcę jakiegoś dodatkowego, nie wiem, dotłuszczenia na twarzy, to nakładam samo to serum właśnie na, na twarz i super się sprawdza. Więc jestem bardzo zadowolona. Dodatkowo bardzo fajnie pachnie to właśnie ta cała seria takim ogórkiem. Ja bardzo lubię ten zapach, taki ogórkowy, melonowy. On jest bardzo podobny do tego zapachu z Yves Saint Laurent? Nie, Estée Lauder, przepraszam. Właśnie z serii tej zielonej. Nie pamiętam, jak ona się nazywa dokładnie. Miałam tam ten krem właśnie i bardzo mi odpowiada właśnie zapach i ten jest bardzo, bardzo podobny. Kolejną rzeczą teraz już kosmetyków nie mam. Kupiłam sobie jeszcze dwa kosmetyki, ale nie w promocji, więc Wam nie będę pokazywać. A tak to oczywiście pokocha-, pokochałam ostatnio zakupy ubraniowo-akcesoryjne. Więc zacznę może od pierwszych moich zakupów, czyli w Reserved. Pierwsza z tych rzeczy to jest naszyjnik. Naszyjnik jest dosyć króciutki, dosyć krótki i jest, tak jak widzicie, srebrny, srebrno-beżowy. Więc tak wygląda. One były jeszcze dostępne chyba w kolorze takim pistacjowym, srebrno-pistacjowym, ale mi się spodobał ten, więc sobie ten kupiłam. I on mnie kosztował, nie wiem z jakiej ceny on był przeceniony, znaczy jego początkowej, nie znam jego początkowej ceny, ale ja za niego zapłaciłam dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wiecie co? Będą tutaj prawie wszystkie z tych produktów, z tych rzeczy, co Wam pokażę, będą miały końcówkę dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc już będę zaokrąglać i będę czytała po prostu dziesięć złotych, więc on kosztował dziesięć złotych. Do tego kupiłam sobie kolczyki. Kolczyki te, które mam w tej chwili na sobie, które po prostu ubóstwiam i praktycznie codziennie noszę. No bardzo, bardzo mi podpasowały. Są takie fajne, wiszące, ale jednocześnie takie bardzo delikatne. Więc tak jak widzicie, one wyglądają tak i one są, zaraz muszę je zdjąć, bo nie pamiętam, czy one są złoto, czy srebrne. Srebrno, taki pudrowy róż, coś takiego. Troszeczkę inny odcień mają niż ten łańcuszek, niż ten naszyjnik. I one mnie kosztowały prawdopodobnie sześć złotych, siedem złotych. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli siedem złotych. Kolejne kolczyki to są z takiego różowego złota. Tak jak widzicie, też takie dosyć długie.
E, bardzo fajne, również je bardzo lubię. E, I one mnie kosztowały e, albo piętnaście złotych, e, albo dziesięć złotych. E, I ostatnimi kolczykami są e, takie kolczyki w kolorze złotym. E, I one mnie kosztowały dziesięć złotych również. E, są fajne, są takie długie, e, bardzo efektowne, e, ale jak chodzę, to tak jak widzicie, wydają po prostu dźwięki. I kolejną rzeczą są buty. E, kupiłam sobie trampki, e, takie najzwyklejsze, kupiłam je w Deichmannie w takim bardzo modnym, miętowym kolorze. E, niestety są strasznie brudne, ponieważ bardzo często w nich chodzę. Ja już je prałam od kupienia około, nie wiem, chyba dwa albo trzy razy, e, także jeszcze się trzymają, e, ale bardzo często właśnie trzeba je prać, bo one się bardzo brudzą. E, I one mnie kosztowały pięćdziesiąt złotych e, i one chyba nie były przecenione, z tego co pamiętam. Tak, czterdzieści dziewięć y, dokładnie. Y, więc bardzo, bardzo polecam i bardzo często je właśnie noszę. Y, praktycznie do wszystkiego naprawdę. W upały super się sprawdzają i wcale noga mi się w nich nie poci, więc y, super. Y, I kolejne buty również z Deichmanna. Y, niestety nie pamiętam, ile one kosztowały, y, ponieważ gdzieś metkę zapodziałam y, cenę, y, ale one mnie na pewno nie kosztowały więcej niż y, jakieś sześćdziesiąt złotych, coś takiego. Y, one były dosyć tanie. I to są buty takie na koturnie, dosyć wysokie, ale powiem Wam, że one są naprawdę świetnie wyprofilowane. Noga wygląda naprawdę bardzo zgrabnie. Na pewno miałyście styczność, miałyście na pewno jakieś takie buty, ja również, które mimo że są wysokie, to ta noga nie wygląda tak, jak powinna, nie układa się tak, tylko układa się tak i to nie wygląda zbyt ładnie moim zdaniem. A tu właśnie ze względu na to, że platforma jest dosyć niska, a obcas jest dosyć wysoki, znaczy ta koturna, więc stopa naprawdę pięknie się układa w nich i naprawdę bardzo, bardzo seksownie to <laughs> wyglądają, mimo że to są takie zwykłe chlepaki, takie do łażenia. No i tak jak widzicie, są w takim wesołym, ładnym kolorze. Kolejną rzeczą będzie torebka. Torebka, którą kupiłam w jakimś tam sklepiku takim, no nie osiedlowym, tylko takim w Warszawie po prostu sklep z galanterią skórzaną. Jest to torebka ze skóry prawdziwej, czyli takiej naturalnej, w takim pięknym, kamelowym kolorze, takim tofi. Bardzo mi się podoba. Ona jest taką jakby podróbką, może wzorowana jest na tych torebkach z Zary. Bardzo mi się podoba, fajnie wygląda tutaj do ręki. I ona miała jeszcze pasek.
O taki właśnie paseczek. Tylko że ja go zdjęłam, bo on mi jakoś tutaj nie pasuje przy tej torebce i noszę ją właśnie tak na ręku, o coś takiego. I ona ma tutaj, ona jest taka, nie podoba mi się w niej tylko to, że ona nie jest tak jakby wykończona, tylko ona jest po prostu obcięta i bez żadnych wykończeń, wykończeń. I w środku ma na guziczkach taką jakby kieszonkę, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, którą można po prostu odpiąć i wyjąć w ten sposób. Ale ja nic nie będę takiego kombinować. Ja ją noszę w ten sposób i ona jest na zamek, więc jest dosyć bezpieczna. Także bardzo, bardzo mi się podoba ta torebka. No, aha, i ona kosztowała około stu złotych. Kolejną rzeczą są akcesoria z ALDO. Ja do tego sklepu weszłam po buty. Chciałam sobie kupić jakieś buty właśnie jeszcze na, le-, na lato, letnie, ale mimo że są wyprzedaże, to te ceny były naprawdę bardzo wysokie. A więc w ALDO na wszystkie akcesoria była opcja dwa za jeden, czyli kupowało się jedną rzecz, płaciło się za jedną, a drugą dostawało się tak jakby gratis po prostu za jeden grosz. Także ja sobie kupiłam pierścionek, który wygląda tak. On jest na takim paseczku rozciągliwym, biało-czarny, biało-czarno-złoty. Bardzo mi się podobał. I za niego zapłaciłam dwadzieścia dziewięć złotych, a on był przeceniony dokładnie z sześćdziesięciu złotych. I wybrałam sobie do tego właśnie za ten jeden grosz taki łańcuszek. Jest to taki łańcuszek podwójny, tak naprawdę są dwa <laughs> łańcuszki, ale można nosić właśnie pojedynczo albo razem w całości. Niestety mi się zaplątało. Ok, udało mi się odplątać. Więc pierwsze wygląda tak. To są takie koraliki przezroczyste, jak widzicie. Bardzo fajnie wyglądają w ogóle do czarnej takiej bluzki z Zary. Mam taką fajną czarną, zwykłą bokserkę i właśnie super wyglądały razem właśnie te dwa naszyjniki z tą moją bokserką. Świetnie całość właśnie tworzyły, więc może tak zostanę. Nie wiem, czy mi pasuje. Może zdejmę, <laughs> żebyście potem nie gadały, że mi nie pasuje. I tam również zdecydowałam się na taki piękny szal w kolorze takiego pudrowego różu połączonego z szarością. Przepięknie wygląda i naprawdę bardzo, bardzo będzie mi fajnie służył na takie jesienne jakieś dni. Super, naprawdę bardzo mi się podoba ten szalik. <laughs> Szalik. I on kosztował, i jego początkowa cena to jest sześćdziesiąt dziewięć złotych, a ja go kupiłam chyba za czterdzieści pięć, coś takiego. Więc no bardzo fajny, bardzo mi się podobał. I tak, i ostatnią rzeczą od razu polecę akcesoriami będą buty, buty, których jeszcze nigdy nie miałam na sobie.
Ale też niedawno kupiłam je, więc jeszcze zdążę w nich pochodzić na pewno w przyszłym roku, bo teraz to już chyba pogody nie będzie takiej dobrej. Są to buty z Zary. Słuchajcie, ja bym normalnie ich nie wzięła, ponieważ one są dosyć ekstrawaganckie, ale powiem Wam, że ja lubię takie rzeczy. Wiem, że dużo z Was nie podziela mojego gustu. Ja mam gust dosyć kontrowersyjny, no ale to jest mój gust. Ja się w tych ubraniach, w tych rzeczach dobrze czuję. One przede wszystkim mają mi się podobać. Także kupiłam sobie właśnie te buty. One są strasznie wysokie, mają bardzo dużą platformę. Ogólnie, no nie wiem, one mają chyba z szesnaście albo więcej centymetrów. Są ogromne i ja naprawdę wysoka w nich jestem. Ja mam metr sześćdziesiąt, a w nich mam ponad metr siedemdziesiąt, także no spoko, prawie metr osiemdziesiąt. Więc one wyglądają tak, są różowe i tutaj są tak jakby korkowe. Dokładnie nie wiem, czy to jest korek, czy to jest plastik, ale taki mają właśnie, tak są po, polakierowane. Więc bardzo mi się podobają i to jest seria Zara Woman Spring Summer dwa tysiące trzynaście. I tak, a więc ich początkowa cena to było trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Powiedzcie mi, czy za trzysta trzydzieści złotych kupiłybyście takie buty? Nie wiem, są dziewczyny na pewno, które by kupiły, nie zaprzeczam. Jakbym miała tyle kasy, to może też bym je kupiła, no ale niestety <laughs> nie dałabym za nie tyle pieniędzy. I one były przeceniane chyba z pięć razy, ponieważ tych pomarańczowych tu naklejek jest właśnie z pięć. Więc nie będę tego odklejać i nie będę mówić po kolei, z jakiej ceny na jaką były przecenione, ale ja je kupiłam za pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Także za sześćdziesiąt złotych przecenione z trzystu trzydziestu mogłam sobie pozwolić na te buciki. Aha, i one tutaj mają takie fajne jeszcze jakby dżety, coś takiego od tej strony. Także jestem zadowolona.